No i ja już nie wiem, czy to ja mam taką skrzywioną wrażliwość, czy wy może też tak macie, że czasami trafiacie na coś, a takiego niby niewinnego, takiego przypadkowego, randomowego, ale jak przyjrzycie się trochę uważniej, poświęcicie dodatkowe 5 sekund, pomyślicie o tym przez chwilkę, to nagle takie rzeczy mogą stać się dziełami sztuki nowoczesnej. Przeglądasz sobie spokojnie internet i co? I nagle jeps! Taki chłop, który bardzo mocno chce podzielić się z tobą swoją niechęcią do pewnej rasy ludzi. No ale nie powie tego tak wprost, tak kawa na ławę, no bo przecież nie można, takie czasy, tam by go zablokowali czy coś. Ale on jest sprytny, on jest inteligentny, on jest zaradny, on wie, jak sobie poradzić. On przychodzi po prostu z garścią informacji, z garścią statystyk. Czy to może być jakikolwiek przejaw rasizmu, ksenofobii, niechęci? Nie, proszę Państwa. Tak wygląda po prostu edukacja. Pomyślisz sobie pewnie, no taki sprytnie skonstruowany przekaz, który ma uderzać w określoną grupę ludzi. Otóż nie, widocznie tak po prostu jest i musisz to wziąć na klatę. A najlepiej, żeby była to dobrze umięśniona klata i w ten sposób przechodzimy do kolejnego, kluczowego elementu naszego arcydzieła. Mało, że edukacja, mało, że materiał otwierający oczy, to jeszcze kolega, konstruując grafikę, wykorzystał swoje własne zdjęcie, na którym prezentuje wspaniałą sylwetkę. No i co? No przecież to jest genialne. Na przykład takie frajerskie grubasy jak ja, nie dość, że zostały wyedukowane, to jeszcze dostają motywację, aby też osiągnąć taki wspaniały sześciopak. Coś pięknego.